I właśnie będę jechać do Decathlonu, ponieważ muszę kupić taki roller do rolowania ciała. Byłam w tamtym tygodniu u fizjoterapeuty i właśnie okazało się, że przez tę kontuzję stopy e, mam nierówno rozłożone napięcie w nogach, e, więc muszę tak jakby to właśnie rozluźnić. No i będę teraz jechać, żeby kupić. Już wróciłam do domu i ogólnie zmyłam sobie makijaż, przebrałam się już tak na domowo. I właśnie udało mi się kupić ten roller. Wygląda to ogólnie tak. To znaczy tutaj jest taki zestaw trzy w jednym, ale głównie chodziło o tą taką największą rolkę. I właśnie najpierw się porozciągam, czy tam zrobię jakąś jogę, a później jeszcze powykonuję te ćwiczenia od fizjoterapeuty na te mięśnie, żeby je porozluźniać. E, także ja lecę się teraz właśnie porozciągać, potem się jeszcze umyję i będę się pomału kładła, może jeszcze oglądać coś przed snem.
Wyszłam właśnie z kontroli ze stopą i będę szła teraz na przystanek i będę wracać do domku. Rano jeszcze byłam na rynku, przeszłam się tak na spacerek, bo jest bardzo ładna pogoda. Chociaż już czuć, że to nie jest taki upał letni, bo mimo że jest słoneczko i niby jest ponad dwadzieścia stopni, to jest taki już chłodny wiatr, a właśnie jak rano, to tym bardziej czuć, że to już są takie nieletnie poranki. I właśnie jeszcze przed kontrolą sobie wstąpiłam do Empika, bo szukałam kolorowanki, bo ostatnio mam taką fazę, żeby znowu sobie coś pokolorować. I w sumie odezwę się, jak już wrócę, bo jest taki hałas, bo idę obok głównej ulicy. Ja właśnie wróciłam do domku, zaraz się pójdę przebrać. Mogę Wam jeszcze pokazać outfit. Miałam takie jasne spodnie, to są chyba takie a la mom jeans i taki top czarny, lekko krótszy. Pokażę jeszcze tą kolorowankę, którą udało mi się kupić. Więc ogólnie wygląda ona tak, jest bardzo ładna, w sensie ma taką bardzo ładną okładkę i tutaj gdzieś się w różnych miejscach błyszczy.
I nazywa się Milion Jednorożców. Ogólnie ona ma takie fajne strony, bo mogę Wam pokazać kilka. Na przykład tutaj jest taka bardziej szczegółowa, ale są też takie na przykład większe obrazki, gdzie jest mniej szczegółów. I na tym mi w sumie zależało, bo chcę się pobawić z cieniowaniem kredkami i pisakami. No i są tutaj przeurocze te obrazki, naprawdę. Ja ogólnie już miałam dużo takich właśnie tych kolorowanek dla dorosłych w swoim życiu, ale ta mi się naprawdę bardzo podoba. Kosztowała trzydzieści złotych i jest właśnie dostępna w Empiku. I ona się wyróżnia z tych, które wszystkie miałam do tej pory, że ma jeszcze takie na przykład czarne strony, yy, więc myślę, że to też będzie takie fajne urozmaicenie.
Witajcie, ja ogólnie jakiś czas temu wróciłam z wyjazdu z mamą, babcią i właśnie moją siostrą. Byliśmy dzisiaj tak pozwiedzać sobie Kraków, pospacerować, spędziliśmy właśnie razem czas, byłyśmy na kawce. No i bardzo miły dzień, ogólnie pogoda się fajnie udała, bo było ładne słoneczko. Mi jeszcze udało się kupić trzy takie ładne bluzeczki w Zarze. Witajcie w piątek, ja ogólnie niedawno wstałam, będę teraz ćwiczyć. I dzisiaj jest ogólnie bardzo ciekawy dzień, bo wieczorem przychodzą do mnie i do mojego brata znajomi, bo robimy taką imprezkę na zakończenie wakacji i mamy taki fajny motyw wymyślony, żeby wszystko było ustrojone neonowo, kolorowo, coś takiego, dlatego że my mamy ledy ogólnie w pokojach tutaj i mm, możemy dać na taki kolor granatowy i to trochę daje taki jakby efekt ultrafioletu. No i pokażę Wam właśnie, jak będę przygotowywać wszystko na tą imprezkę. Mam dzisiaj bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bo muszę wszystko wysprzątać, muszę przygotować jakieś przekąski, wcześniej jeszcze muszę jechać na zakupy, żeby pokupować picia, właśnie te przekąski i tak dalej. Będę musiała się jeszcze wykąpać, umyć włosy, także dzisiaj jest dużo rzeczy do zrobienia, ale jest poranek, bo jest ogólnie przed dziewiątą. Impreza się dopiero zaczyna o dwudziestej, także jest, jest trochę czasu. No i w sumie tyle, także ja lecę do ćwiczeń i...
Pokaż się, Ola, obróć głowę.
Był parę kilo, no.
Witajcie kolejnego dnia! Ogólnie dzisiaj jest prześliczna pogoda, jak widzicie, ale od rana jest mi jakoś tak chłodno. Zaraz idę też do paczkomatu, ponieważ muszę wysłać jedną paczkę. Jak właśnie teraz mówię, to zapraszam Was na moje Vinted, tam sprzedaję jakieś ciuszki, w których już nie chodzę. I właśnie ostatnio dodałam też case'y z poprzedniego telefonu i właśnie jednego z case'ów teraz pójdę wysłać. A tak poza tym to dzisiaj też taki domowy dzień się zapowiada, bo mam w planach pomontować poprzedniego vloga, poczytać książkę, już rano trochę czytałam, poćwiczyłam też sobie z rana i ogólnie mam w planach jeszcze kontynuować serial, bo ostatnio wkręciła się w Insatiable, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale właśnie zaczęłam dzisiaj drugi sezon i pierwsze kilka odcinków miałam takie, no luźny serialik, pooglądam sobie, a potem jakoś w połowie sezonu pierwszego się tak rozwinęło i się teraz tak na maksa wkręciłam, a u mnie to jest ogólnie rzadkość, żeby się wkręcić tak w jakiś serial. Em, także takie mniej więcej plany na dziś, a resztę to się pewnie zobaczy.